Siemaneczko, moi drodzy, witam kochani bardzo serdecznie z tej strony Nikoś w kolejnym odcinku z Hoty trzeciej, a dzisiaj zajmujemy się fabryką. W tym odcinku oczywiście najwyższy możliwy poziom adekwatny do gry. sto trzydzieści y, Normal Monster Strength, jak zwykle. No i forteca, moi drodzy, dzisiaj zarzucona na odcinek ten. I oczywiście zagram Solmyrem, bez zbędnego przedłużania w wyborze postaci. Let's go, moi drodzy. Będzie ciekawie, forteca ciekawe miasto, nie powiem, że nie, aczkolwiek nie za bardzo mi się podoba ym, początek. Taki sobie po prostu. No oczywiście już na sam start zrobiłbym gremliny. Zrobiłbym gremliny, bo czemu bym gremlinów miał nie zrobić? I od razu sobie tu tą i one, czy jak ona tam... I ona. Dziwne imię, dziwna nazwa, ale niech będzie. Dobra, Magic Arrow, już tam to wszystko. Pyk. Dobra, to zaraz w sumie. Pyk. Pyk. Tutaj konwertuję. No już z taką armią, no to można ruszać, słuchajcie, można ruszać. Jak najbardziej. Solmyr tutaj, tylko sobie zmienię, podmienię. No i co, szkoła od razu. Widzę, że tu jest szkoła wojny. Plus jeden do ataku na start, całkiem nieźle. Dobra, już będę widział tutaj, jakie surowce mnie będą interesowały. Na pewno tutaj siareczka nie byłaby zła na początek. Więc od razu to zrobię. Solmyrek. Na dół tutaj, na troglodytów od razu rush. No tutaj niby jeden gargulec straty. Nie ma opcji. Jak dla mnie nie ma opcji, żeby tu była strata. No tutaj sobie wyroluję oczywiście. Dobra, dobij gościa. Ile oni mają prędkości? pięć? dwa, trzy, cztery, pięć. On mi kurwa jeszcze... Skurwysynu! Jebany! Kurwi syn mi osiem tych zdjął, strzelców. Dobra, już nieważne, moi drodzy. Next day. Tu jeszcze mogę oczywiście zrekrucić tego ciecia. No tutaj mniejsza o to. On pójdzie po prostu na górę, a ona niech mi już tutaj zrobi kotły. Za ten czas siareczka. Pyk, pyk. A i teraz jeszcze co bym tu chciał zrobić? Chciałbym zrobić od razu golemy, ale to town hall na razie, bo się mi nie śpieszy za bardzo do tego. Goldzik.
Centaur Axe. Plus dwa do ataku, okej. Nie ma źle. Dobra, robię już tutaj zamek. Co za kurwie syny. O, mała strata w sumie. To to ja mam hejsta? Nie mam hejsta. trzydzieści many na Selmyrze. Moi drodzy, dobra. Dobra, walić już. Walić już te gremliny, one i tak są papierowe. Także prędzej czy później i tak na stratę by były, ale... No jedyni strzelacze na początek, więc wiadomo, że ich się zawsze chce oszczędzać. Dobra, tutaj fabryczka, no to na fabryce to ja od razu wiadomo, fabryka nadaje się typowo tylko pod surowce jak dla mnie. Oczywiście surowiec złota. Pod ten surowiec się ona nadaje jedynie dla mnie. Jak znacie moją grę oczywiście. To tak tylko pod tą fabrykę gram. A tu zaraz raszyk, słuchajcie, konkretny. Będzie. Tutaj już sobie zrobię ten węgiel. Już to będzie wszystko. Pyk, pyk. Wszystko na styku jeszcze akurat. O teraz, o teraz marketplace'ik w tym momencie by był nie, nie taki zły. Chociaż w tym dniu to już golemy. W tym dniu to już golemy. I Mage Guild poziom pierwszy też byłby dobry. Tym to już do przodu tutaj, tutaj będzie plus jeden do ataku, więc to zrobię. Goldzik, siareczka, wjazd pod y, undergrounda. Dobra. Już w prezentacji os ostatniego zamku, czyli bastion na koniec mi zostanie akurat. Więc tutaj, jeżeli chodzi o bastion, to zrobię, że, że będzie bez undergrounda, będzie bez podziemi, słuchajcie. Bo jednak, bo jednak te podziemie... Ostatnio widzieliście już, a tu już na tym odcinku to już będzie takie zwieńczenie. Bo też nie lubię, ja nie lubię grać na podziemiach, wam powiem szczerze, za bardzo. No to to dla mnie to tam... To jest takie bezsensowne na tych podziemiach grać. Kurwa, no nie, no nie, to trzeba powtórzyć. No nie, no, no nie, no gdzie, kurwa? Ja pierdolę, dziesięć gremlinów stracić? Was kurwa pojebało do reszty? One mają podwójne... Nie, no nie, nie, ja tak nie mogę zagrać. Tak nie mogę zagrać. Przecież kurwa komputer, komputer bez strat to zrobił, no. Słuchajcie. Jak komputer to zrobił bez strat. Dobra, weź przypierdol jej.
Co za kurwa jebana, pierdolona. Dawaj, teraz se wlatuj. Tak, wlatuj, dobra, jeden ten to tam jebać. Basic Mysticism może być. O to chodzi. Po prostu takie kurwa głupie straty, no to... To już jednak jest przesada, nie? To już jest przesada. Takie głupie straty mieć. Szczególnie na takim początku, gdzie... Oczywiście ja tam niepotrzebnie to przeżywam, bo to wiadomo, że to nie ma ostatecznie jakiegoś większego znaczenia. Ale jednak no te straty to po co je mieć, jak można ich nie mieć, tak? Zawsze można mieć więcej. Po co mieć mniej, jak można mieć więcej? Dobra, Altar of Wishes od razu. W tym momencie. I na nexcie już będę wlatywał. Dobra, piątka już jest zrobiona. Chodź tu, cieciu, chodź, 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 chodź. Kurwa, tak to se możesz chainlightem. Ja mogę go jebnąć. dwadzieścia cztery. W sumie ja mam odnowienie, ma odnowienie magii tutaj. Po co mi robić, skoro... Dobra, dawaj go. Dobrze, strzelacie ze strzelaczami. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To jest jego main, sto procent daje. Że to jest jego main. Odleć dalej. Dobra, weź mu przypierdol. Dojeb mu. Dobra, tutaj cyk. Dawaj w te harpie jebane. Teraz to se tam możesz strzelać, to tam. Heh, już ucieknie, słuchajcie. O, pikemeni! Ilu, kurwa? Co tak dużo ich jest? O, lożki! Super. Super, że lożki już w tym momencie są do zrobienia. Dobra, siareczka tutaj. Elegancja, Francja. W tym momencie już. Dobra, kurwa. Weź mi tu zrób teraz tego Mage Guilda w końcu. Bo ja tu zara nie wytrzymię. To mi pod tą hala... Czekaj, tu tawerna, no właśnie, tawerna. Dobra, cyk. Przejmuję to, dziadostwo jego. Coś tu mogę zrobić może. Manticora. Dawaj Manticorę. Już pod, pod rasza tutaj. Podlot będzie zaraz. Oczywiście, że, że moc biorę. Już w tym, w tej chwili to tylko moc. Jeszcze z tym, kurwa, że ja mam tyle many na nim, na tym Solmyrze. Cały czas jeszcze mi się odnawia, no to...
To jak tu grać inaczej? Jak tu grać inaczej? Dobra, plus jeden do ataku znowu. O Boże, wjazd. Dawaj, dawaj, szybki rush. Tak się rushuje na fortecy. To macie idealnie pokazane. Dobra, teraz wam pokażę, jak Chain Lightning działa. Pokażę wam, co to robi, co to, co to z nim zrobi. Teraz patrzcie uważnie. Dlatego Solmer, no. Dlatego Solmer. Starsze, kurwa, na meduzę rzucił. Brawo, brawo. Naprawdę mądre to było. Dobra, no zaraz będę mógł go dojebać jeszcze czarem. Będę mógł tu rzucić sobie w troglodytów, tu dobić. Zasadniczo to już bez znaczenia większego. Dobra, Advanced Wisdom. W sumie to na tą chwilę to jedynie... O, jeszcze tutaj czar, hejścik. O, to super. To to się przyda rzeczywiście, powiem wam. Dobra, cyk, cyk. Cyk. Dobra, tutaj jeszcze... Jeszcze sobie coś mogę zrekrutować. Na pewno tych bym sobie zrekrutował. I Genies bym zrekrutował, golemy bym zrekrutował, gargulce bym, wszystko bym zrekrutował w sumie. Tu już będę miał, żeby oddać tamtemu. Zaraz, w następnej chwili. Wszystko tu jest wyliczone co do, co do milimetra, słuchajcie. Pod wina, oczywiście. U mnie nie ma absolutnie inaczej. Wszystko musi być wyliczone. Co do milimetra, moi drodzy, co do milimetra. Dobra. Tutaj już podjaździk się szykuje. Tutaj dojazd. Na dwie armie, tutaj będzie konwertacja zaraz. Tu kurwa jest Manticora. Ja pierdolę, nie? On ma kastla! O! O kurwa. To żem się pośpieszył jednak, co? Dobra, no to odwrót. W takim razie. Zaraz sobie dojadę gnoja. Pieprzonego. Na spokojnie, słuchajcie, na spokojnie. W takim razie. Tylko że tu będę chaina robił. Przecież zaraz. Solmer tu jest, no to Solmera zaraz sobie zrobię. Tutaj sobie zrobię Solmera, już tu w tym momencie. On będzie leciał tu, a on da armię po prostu. Aha, tylko że ja żem kurwa jej nie przemienił na te. Dobra, no to jeszcze kolejnego tutaj będę robił w takim razie.
Tu kolejnego będę robił. On już tam coś kombinuje, zaś kurwa. Dobra, weź mi tutaj, weź mi tutaj. Nie mam marketplace'a. Town hall, nic, nic, nic tutaj. Nie ma opcji za bardzo, po prostu. Ale dobra, na spokojnie. Czy to i tak nie ma znaczenia, bo ja tam nie podjadę, jak on ma armię na zamku. Ja bym musiał wyczekać, kiedy on by tą armię, armię stracił już. Nim bym mógł podjechać, podjazd zrobić, szybki. No i tutaj oczywiście, że zrobię. Oczywiście, że zrobię. W tym momencie już tutaj mogę troglodytów zrobić za bezcen tak naprawdę. Ich tutaj rozwinąć, a, a resztę wyjebane mieć. I już mam tysiąc dodatkowy golda. Jest to bardzo, bardzo dobre dla mnie. A on wleciał tutaj. Pfe. Może se wlecieć tutaj, no co mu to da? Nic mu to nie da. On tu poszedł po zamek. Ale ja już mam i tak przewagę nad nim taką, że zaraz mu dojazd zrobię. To już... Arrivederci Rome ma w tym momencie. Kurwysyn się za bardzo panoszy mi tutaj. A znacie mnie, że ja jestem bez litości tutaj, tak? Dla przeciwnika. Jak on za bardzo cwania, czy to... To będzie miał lipę zaraz. Bo ja go dojadę tutaj bardziej cwanie. Go porobię. Harpie, full rekrut. W tym momencie. Dobra, to już kurwa. Weź tych troglodytów. Noż kurwa! Co tu się dzieje, moi drodzy, za... Jakieś mnie wkurwia to, że właśnie, patrzcie, chcę go dać tu, klikam zaś tu, a spierdalaj. Tyle mam do powiedzenia troglodytom w tym momencie. Nie słuchają się. Out. Dobra, tych ha te harpie zaraz tutaj y, dostarczę. Także tutaj w ogóle... O, jeszcze. Jakie tu czary, co tu się podziało. Dobra, tutaj harpie wymieniam. Rozmieniam to wszystko. Solmyr zaraz dojedzie. I Solmyrowi to wszystko będzie dane. Jemu daj tą armię. To wszystko. Wszystko, co możesz, mu daj.
Tu już będzie wszystko brane. Wszystko będzie brane, moi drodzy. Uff, dobra. Tu jeszcze by się przydało dojechać tym, bo on tu ma trochę tej armii, której mógłby dostarczyć. A on tam zanim kastla zrobi, teraz już nie będzie taki mądry. Bez kastla. Dobra, Solmyr. Oczywiście już na kastla. Podjazd. Hmm, aha, on tutaj górą chce przejść. Nie, nie, nie. A ciekawa mapa w ogóle. Ciekawie przez te podziemie to zrobione. Ale spokojnie, spokojnie. Nie ruszy się dziad. Nie ruszy się dziad, ja mu na to nie pozwolę. Dawaj tutaj to wszystko, co można. Dobra, tak. Teraz tak. Golemy, gargulce, strzelający. No i tyle w sumie. I Solmer, Solmer atak. Solmer atak. Chain lightning. Dobra, nie, tutaj po prostu. W nich mnie interesuje podatakować. Ostrzał przede wszystkim. Dużo lataczy. Idealnie pod kastla nawet to by było. Chociaż no, obrażenia by były drastyczne, ale myślę, że dałbym radę zrobić kastle już w tym momencie. Tutaj to, to nawet nie ma cytadeli, także nie ma o czym mówić, no ale... Ale naprawdę fajna siłka tutaj. Tych lataczy, jeszcze tutaj strzelców w miarę optymalnie mam. Więc nie ma źle robić kastla. No, dobra. Pyk, pyk. Czy ja mogę coś zrekrutować? Nie mogę nic zrekrutować, to mnie już to nie obchodzi nic tutaj. Dobra. I tutaj dojazd. Szybki dojazd, zobaczymy. Ha, ha, ha. Co tu gość kombinuje w ogóle? No dobra, no ale ja już tu... Jak on tak gra głupio, to ja mogę to wykorzystać łatwo. Zagram pod cytadelę, czyli już pod strzelających, e, będę ich miał. W sumie mogę zagrać tu pod wszystko, co tylko mam. Bo czemu bym miał tego nie zrobić, tak? Proste, że... Że jak mogę... Kurczę, tu mam, mam tu marketa, no właśnie, no to patrzcie to. Patrzcie, patrzcie ile tutaj surowców mam w tym momencie. Patrzcie ile golda, siedemnaście tysięcy. W moment dosłownie mam.
Hmm, tu więcej jednostek, ale nie, ale, ale bardziej cenię sobie tak. Tak to zrobić. O, i tak. No i zapraszam serdecznie. Ha, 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 ha. Zapraszam, zapraszam na Cytadelę. Nie ma problemu. Dobra, rozpocznij bitwę. Jeszcze miny. <clears throat> Coś, co uwielbiam oczywiście tutaj. Magic Arrow, no to tutaj oczywiście w złe oczy. Będzie to kierowane. Dobra. Tak. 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 I tak. Niech będzie w ten sposób. Tutaj w złe oczy. Niech biją, niech biją. Niech biją. Tutaj uderzam standardem. Dobra, walnij go. On tą mantikorą za bardzo tutaj kozakuje. Dobra, obrzuć go. Niech oberwie. Niech oberwie dziad. Dziadyga. O, i już ma po mantikorze. Też dobrze, też dobrze zwiastuje to. Stone skina mu rzucę. <laughs> Zagram oczywiście taktycznie. Tutaj ostrzał. Dobra, niech będzie. Boom! Pięknie, głupi, głupi. I tą głupotą to ja go ogram chyba w tym momencie. Dobra, w tą mantykorę jeszcze wrzucić. Idealnie. I tutaj zasłonię go-, golemem i myślę, że to przejdzie. Takie coś. Tą skina bym jeszcze rzucił, ale dobra. Tu już chyba go dobiję. No i pięknie, i pięknie. Pięknie, moi drodzy. Teraz to już dojazd, teraz to już dojazd tylko. Tak się właśnie gra, moi drodzy, w Heroesy. To jest arcymistrzowski poziom Heroes. Arcymistrzowski, moi drodzy. Jest sto trzydzieści procent jedyny optymalny poziom do grania. I easy winek. Easy winek, dziękuję bardzo wam, kochani, e, bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeśli się podobało, koniecznie zasubskrybujcie, zalajkujcie, przekażcie dalej materiał, bądźcie na bieżąco, dzwoneczek również polecam.
Zadzwonić, zadzwonić, dokładnie tak. I widzimy się już w kolejnym odcinku, ostatnim, e, jeżeli chodzi o rozgrywkę z Heroes trzy HOTA. Będzie to Bastion i to będzie już ostatni zamek zaprezentowany e, przeze mnie e, w tej gierce. Każdy zamek oprócz fabryki e, w stu procentach został zaprezentowany. Oczywiście fabryka, to tak jak powiedziałem, mnie nie interesuje, e, ponieważ to jest e, najgorsze miasto w grze, którym po, po prostu nie chcę grać, bo jest zbyt słabe jak dla mnie. Więc tak to wygląda e, z mojej strony, tak to się prezentuje na chwilę tą obecną i dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Widzimy się już niebawem. Cześć!